Moi drodzy, skocznia w Klingenthal, Vogtland Arena przywita skoczkinie i skoczków najlepszych oczywiście przed sezonem zimowym, który rozpocznie się 21 listopada od zawodów w Lillehammer. Ale co ciekawe, Vogtland Arena w Klingenthal była już podczas letniego Pucharu Kontynentalnego i oczywiście będzie także areną zmagań w letnim cyklu Grand Prix. Co ciekawe, skocznia w Klingenthal jest nie tylko skocznią dużą, ale skocznią, która, jak wiecie, potrafi umożliwić zawodnikom nawet lądowanie za 150 metrem, jak się okazuje. No i właśnie jednym z takich przedstawicieli, którzy huknęli aż 150 metrów, był Domen Prevc, który w pierwszej serii konkursu letniego Pucharu Kontynentalnego uzyskał aż 152 metry. Oczywiście potem w skoku został zdyskwalifikowany, ale radość reprezentanta Słowenii, no i przede wszystkim ten fenomenalny skok Domena Prevca, no na pewno zostanie zapisany w annałach historii skoków narciarskich. Oczywiście rekordem skoczni nie będzie, ponieważ rekordem obiektu nadal dysponuje Marius Lindvik, który uzyskał 148 metrów parę ładnych lat temu. Natomiast oczywiście skocznia w Klingenthal ma jeszcze jednego zawodnika, który w sesji treningowej, oczywiście poza, jeszcze przed letnimi zmaganiami, mówi to oczywiście przed letnim cyklem Grand Prix, także postanowił się przelecieć na tej skoczni i przy sprzyjających warunkach Tate Frantz, bo o nim mowa, reprezentant Stanów Zjednoczonych, uzyskał równiutko 150 metrów. Ten skok oczywiście do zobaczenia na Instagramie, natomiast ja Wam tutaj też podlinkuję oczywiście i zobaczycie także źródło, no bo ten fenomenalny wręcz skok reprezentanta Stanów Zjednoczonych, no przechodzi najśmielsze oczekiwania, no ale Tate Frantz pokazuje, że dobrze czuje się na Vogtland Arenie, no i jeżeli warunki dopiszą i wiatr nie będzie przeszkadzał, to kto wie, jaki tam pojedynek stoczą. Oczywiście jeśli chodzi o skład reprezentacji Polski na letni cykl Grand Prix w Klingenthal jest doskonale znany. Wiemy, że w miejsce Macieja Kota pojawia się Kacper Tomasiak, natomiast oczywiście pozostała grupa zawodników, czyli Piotr Żyła, Dawid Kubacki, Kamil Stoch, Aleksander Zniszczoł i Paweł Wąsek plus Kacper Tomasiak. To jest ekipa męska. No i w ekipie żeńskiej Ania Twardosz, Nicole Konderla-Juroszek i Pola Bełtowska. Trzymamy kciuki za biało-czerwonych, wierzymy, że również będą mogli poszczycić się tak dalekimi lotami jak właśnie Domen Prevc w letnim Pucharze Kontynentalnym, czy oczywiście Tate Frantz w treningu. Także mam nadzieję, że Wam się ten materiał spodoba. Jeżeli się spodobał, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. To mi pomoże w rozwoju mojego kanału i żebym mógł dotrzeć do szerszej grupy widzów. Tymczasem dziękuję, zapraszając na jutrzejsze kwalifikacje. Najpierw zaczynamy od kwalifikacji kobiet, później kwalifikacje mężczyzn, no i na cały weekend, na całą rywalizację w Klingenthal. Także dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich serdecznie i mam nadzieję, że będziecie obecni, bo skokowych emocji w tym lecie jeszcze nie koniec, no ale letniego cyklu Grand Prix już niestety koniec. Kłaniam się.